Droga młodzieży, do was mówię. Wy jesteście przyszłością naszej ojczyzny, kochani. Dzisiaj kibicujecie piłce nożnej. Ale wiem, żeby był przyszły moment, to stanęlibyście tak samo jak wtedy, sześćdziesiąt siedem lat temu, wasi rówieśnicy, wasze piękne dziewczęta i chłopcy. Tak piękne, że wprost trudno uwierzyć, że oddali swoje życie za wolność, niepodległość naszej ukochanej ojczyzny.
Wrócą chłopcy z wojny jak należy. Niechaj każda wierzy i żołnierzy. Czekajcie, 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 czekajcie.
Każdy Polak, który przyjmie do siebie Żyda, względnie zapewni mu schronienie, nakarmi oraz skryje, zostanie rozstrzelany. Każdy Polak, który Żydowi przebywającemu poza dzielnicą żydowską udzieli w jakikolwiek sposób pomocy, zostanie rozstrzelany.
Przeciw każdemu Polakowi, który posiada jakąś wiadomość, że Żyd bez zezwolenia przebywa poza dzielnicą żydowską, a nie złoży meldunku policji, zostaną podjęte dochodzenia policyjne. Zwracam jeszcze raz uwagę na zakaz nabywania żydowskiej własności za zapłatą lub bezpłatnie, względnie branie w przechowanie. Przeciwdziałania będą jak najsurowiej karane.
Diese, diese Große.
Chłopiec, chodź!
Sag mir, kannst du dich bekreuzigen?
Pan dowódca ciebie pyta, czy ty się umiesz przeżegnać.
Also gut. Ähm, kannst du Vater unser sagen?
A czy ty potrafisz powiedzieć Ojcze nasz?
Halt, lauter!
Szybciej, głośniej.
Oh, genug, los!
Wystarczy.
Alle Kinder auf! Und
Zabierają. No tak, nie, to jest tak. To tak na niby, to jest taka inscenizacja, wiesz?
Widzę tu wiele młodych twarzy, wiele młodych osób. Wśród tych ofiar Powstania Warszawskiego to właśnie młode osoby były największą grupą. Wy dzisiaj, tak samo jak my, możemy być szczęśliwi, że dzięki również powstańcom warszawskim możemy żyć w wolnej i niepodległej Polsce, że nie musimy stawiać swojego życia na szali walki o niepodległość.
Moi drodzy, kiedy myślimy o przeszłości, to w naszych sercach budzi się i duma, i wdzięczność wobec tej ofiary, jaką złożyli, dzięki której i z której my jesteśmy.
Bohaterom cześć i chwała! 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 Bohaterom!